Herman Schmittendorf, Kolejwizja, serdecznie witam w naszym magazynie. Dzisiaj udamy się pojazdem firmy ARRIVA z Bydgoszczy do Piły. E, trasa kolejowa będzie przedstawiona patrząc przez szybę maszynisty. No pojazdem nie będzie akurat ten nowoczesny pojazd, lecz e, e, pojazd elektryczny, jednostka elektryczna, a trasa oczywiście jest ta sama. Bydgoszcz główna, Piła główna. E, mam nadzieję, że materiał będzie interesujący. Serdecznie zapraszam.
Na wyprawę na trasie Bydgoszcz-Piła wybraliśmy się drugiego marca dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy jeszcze budowa nowego budynku dworcowego w Bydgoszczy trwała na całego. Osiem miesięcy wcześniej wyburzono stary, powstały w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku dworzec. Był to płaski, pstrokato pomalowany budynek z mało gustowną mieszaniną kiosków, reklam i dobudowanych barów, z których wydostawały się przykre zapachy. W jego miejscu powstał wręcz szklany pałac o trzykrotnie większej kubaturze. Nowy obiekt jest przestronny, estetycznie oświetlony, mieszczą się w nim sklepy i punkty gastronomiczne. Jest wysoce funkcjonalny. Nie zapomniano o osobach niepełnosprawnych. Modernizacja objęła również perony. Przy okazji został gruntownie odrestaurowany historyczny, wyspowy budynek dworcowy. W tym samym czasie zmodernizowano również budynek dworcowy w Pile. Tam całość prac przebiegała pod nadzorem konserwatora zabytków. Zadaniem architektów było podwyższenie poziomu obsługi podróżnych przy jednoczesnym przystosowaniu dworca do potrzeb osób niepełnosprawnych bez uszczerbku dla historycznego wizerunku. Udało się nawet doprowadzić do dawnego blasku starą boazerię.
Odkryto, że ozdobne oszklenie sufitu pierwotnie nie było pomalowane, było zatem przejrzysto i jasno. I tak jest teraz ponownie. Porównanie ujęć z okresu przed modernizacją oraz po zakończeniu prac pokazuje, jak wiele zyskał ten dworzec. Remont dworca w Pile rozpoczął się w maju dwa tysiące czternastego roku. Kosztował około osiemnastu milionów złotych. Natomiast budowa nowego dworca w Bydgoszczy wraz z modernizacją peronów i odnowieniem zabytkowego budynku dworcowego kosztowała około dwustu milionów złotych. Ponad połowa tej kwoty pochodziła ze środków unijnych. Oba dworce zostały oddane do użytku jesienią dwa tysiące piętnastego roku. Teraz czas na zajęcie miejsca w pociągu spółki ARRIVA jadącym z Bydgoszczy do Piły. Na peronie skład był punktualnie przygotowany zgodnie z rozkładem jazdy. Natomiast z nieznanych nam przyczyn zwlekano z daniem sygnału do odjazdu. Nie z winy przewoźnika ruszyliśmy więc z dziesięciominutowym opóźnieniem.
Dzięki. A numer tego ina?
W naszą podróż wybraliśmy się czteroczłonowym elektrycznym zespołem trakcyjnym serii E D siedemdziesiąt dwa A. To pojazd o szeregowym numerze zero zero siedem, który został zmodernizowany w dwa tysiące dwunastym roku. Pochodzi z serii E D siedemdziesiąt dwa, która została wyprodukowana w zakładach Pafawag we Wrocławiu w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem w liczbie dwudziestu jeden sztuk. Oferuje dwieście trzydzieści pięć miejsc siedzących przy prędkości konstrukcyjnej sto dziesięć kilometrów na godzinę. Właścicielem pojazdu jest województwo kujawsko-pomorskie. Na okres trwania kontraktu przewozowego ARRIVA uzyskała prawo użytkowania tego pociągu w celu realizacji rozkładowych kursów. Wyjazd z dworca odbywa się w ślimaczym tempie. Widać, że podkłady pod torami są stare i zużyte. Widocznie ten odcinek szlaku nie zezwala na jazdę z zadowalającą prędkością. Na początku trasa kolejowa prowadzi mostem nad Brdą. Odchodzące tu w prawo szyny skręcają dużym łukiem na południe, krzyżując się za chwilę z naszą trasą za pomocą wiaduktu.
Dobry, witam Państwa w panie przewoźnika spółki Arriva R P, pociąg reakcyjny Bydgoszcz Główna, Piła Główna. Pociąg odjechał ze stacji Bydgoszcz Główna z dwunastą minutą pięćdziesiąt. Planowany przejazd do stacji Piła Główna nastąpi o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt osiem. Jednocześnie przypominam Państwu o bezwzględnym zakazie spożywania alkoholu oraz palenia tytoniu na pojeździe. Życzę miłego
Się zastanawiam, dwanaście później, tak może być planowo.
Tak?
Przejeżdżamy mostem nad ulicą Grunwaldzką. Jak zwykle o tej porze dnia ta arteria drogowa jest kompletnie zakorkowana.
Planowany jest pięćdziesiąt osiem, a co zrobimy, to już, to już tylko my wiemy.
Przekraczamy kanał Bydgoski. To najstarszy czynny do dziś śródlądowy kanał wodny w Polsce. W dwa tysiące piątym roku w całości został wpisany do rejestru zabytków. Dojeżdżamy do stacji Bydgoszcz Zachód. Pokonanie odcinka o długości trzech kilometrów z dworca Bydgoszcz Główna do tej stacji trwało około sześciu minut, co daje niezbyt imponującą średnią prędkość trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę. Mało pocieszające jest, że autobusy potrzebują na ten krótki przejazd prawie trzykrotnie więcej czasu.
Widać, że podkłady torowe zostały niedawno wymienione. To dobrze. Maszynista od razu może jechać z większą prędkością. Minęliśmy inny dworzec podmiejski, Bydgoszcz Osowa Góra, i wjechaliśmy na otwarty szlak. Odcinek Bydgoszcz Główna Piła Główna jest częścią linii kolejowej numer osiemnaście prowadzącej do Kutna. Prędkość maksymalna wynosi tu sto kilometrów na godzinę. Elektryfikację odcinka Bydgoszcz-Piła zakończono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Kiedy profesjonaliści robią ujęcia trasy z kabiny maszynisty, często starają się o idealne warunki. Przednia szyba jest czyszczona na błysk. Wybiera się ranek z idealną pozycją słońca. Ale nie tak wygląda codzienność pracy maszynisty. Prozaiczną prawdą jest, że normalnie szyba jest brudna od insektów, słońce niemiłosiernie oślepia, zwłaszcza w godzinach późno popołudniowych, kiedy na dodatek odbija się w rozmazanej warstwie brudu na szybie. Dlatego my zdecydowaliśmy się pokazać jazdę o takiej właśnie porze. Lepiej będzie wtedy nabrać respektu do pracy maszynistów, wiozących pasażerów bezpiecznie do celu, obojętnie w jakich warunkach. dziesięć kilometrów od dworca Bydgoszcz Główna docieramy do stacji Pawłówek. Stacja ta została otwarta w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku pod zarządem P K P. W budynku byłego posterunku blokowego obecnie istnieje strażnica przejazdowa. Skracając nieco zapis trasy, od razu widzimy wjazd na peron stacji Zielonczyn. Stacja ta powstała w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku w trakcie budowy tak zwanej Królewskiej Pruskiej Kolei Wschodniej. W dwa tysiące czternastym roku Dziennik Urzędowy Województwa Kujawsko-Pomorskiego zajął się historią tego miejsca. Autorzy skrupulatnie wyliczyli, że, tu cytat, jeszcze w dziewiętnastym wieku był to ledwie zalążek osady. Z tego powodu Niemcy nazwali tę stację Strelau, od pobliskiej starej kolonii Strzelewo. Jeden dom i troje mieszkańców, katolików polskiej narodowości.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy tereny te zostały przejęte przez Polskę, nazwa ta pozostała, tyle że po polsku, czyli Strzelewo. Zmiana nazwy na Zielonczyn nastąpiła dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Na mocy zawartej w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku pięcioletniej umowy województwo kujawsko-pomorskie powierzyło przewozom regionalnym obsługę zelektryfikowanych linii w regionie, czyli również połączenia Bydgoszcz-Piła, i to od trzynastego grudnia tamtego roku. Spółka ARRIVA utraciła jedną trzecią dotychczas obsługiwanych przez siebie połączeń na kujawsko-pomorskich oraz ościennych torach. Tylko przez dwa lata połączenie Bydgoszcz-Piła było obsługiwane przez Arrivę. Wtedy ARRIVA wygrała przetarg, natomiast ponowne przekazanie obsługi tej linii przewozom regionalnym nastąpiło już bezprzetargowo. To zdenerwowało nie tylko dyrekcję, ale również związkowców Arrivy. Uważamy, że nie jest to w porządku. Powinien odbyć się przetarg, powinien wygrać najlepszy. I ten, kto da lepszą ofertę, ten niech jeździ. Mówił na przykład Dariusz Szczęsny z N S Z Z Solidarność przy ARRIVA R P. Niestety protest nie przyniósł skutku. By ratować zadłużone przewozy regionalne, marszałek województwa odgórnie oddał im na okres pięciu lat obsługę części linii kolejowych, na których wcześniej kursowała ARRIVA. Co prawda ARRIVA uzyskała wyrok sądu podważający te ustalenia, ale województwo inaczej go interpretuje i nie zrezygnowało ze swoich postanowień. Przed nami pojawia się stacja Ślesin. Z prawej strony posiada widoczny, dodatkowy ślepy tor przeładunkowy, który jest jednak bardzo rzadko używany. Budynek dworcowy powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Nadal jest w nie najgorszym stanie, ale od kilku lat zamknięty. Nikt nie wsiada. Jedziemy dalej. Jak podaje Gazeta Wyborcza, co roku Urząd Marszałkowski w Toruniu na dopłaty do przewozów pasażerskich wydaje przeszło sto milionów złotych, czyli ponad jedną dziesiątą swojego budżetu. W Kujawsko-Pomorskim każdy kilometr przejechany przez pociąg kosztuje podatnika od ponad dziesięciu do dwudziestu jeden złotych.
Konkurencja między spółkami Przewozy Regionalne i ARRIVA toczy się o połączenia z Torunia do Włocławka i Jabłonowa Pomorskiego oraz z Bydgoszczy w stronę Osieka nad Notecią i Laskowic Pomorskich. Kiedy w dwa tysiące trzynastym roku Przewozy Regionalne przegrały przetarg na te trasy, firma zwolniła około sto pięćdziesiąt osób. Urząd Marszałkowski wydał dwa miliony osiemset tysięcy złotych z funduszy unijnych na szkolenia i staże dla zwolnionych kolejarzy. ARRIVA, która wygrała obsługę tych linii niższymi cenami przewozów, zatrudniła wówczas osiemdziesięciu nowych pracowników. Teraz, przy odwrotnej sytuacji, ARRIVA wypowiedziała umowy pięćdziesięciu pracownikom. Z lewej strony na horyzoncie pojawia się cukrownia w Nakle. Zakład powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, czyli trzydzieści lat po powstaniu Nakielskiego Dworca oraz kolei wschodniej prowadzącej z Berlina przez Piłę i Nakło aż do Królewca. Obecnie cukrownia należy do Krajowej Spółki Cukrowej S A. Fabryka ta posiadała swoją bocznicę prawie od początku działalności wyrzyskich kolei powiatowych. To jest od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Dzięki niej w czasie kampanii buraczanej po wąskich torach o prześwicie sześćset milimetrów do zakładu docierało co roku tysiące ton buraków cukrowych. W drugą stronę wyjeżdżał produkt uboczny, wysłodki, przeznaczone na paszę dla zwierząt. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku nasz redakcyjny kolega Hermann Schmittendorf zorganizował dla polskich i zagranicznych miłośników kolejnictwa wyprawę po istniejącej jeszcze wtedy wąskotorowej sieci kolejowej, włączając teren cukrowni. Przyjazd na teren zakładu odbył się przez unikalny kolejowo-drogowy most, z którego tory kolejowe odbijały na teren cukrownianej bocznicy. Tam uwieczniono spalinówkę L Y D dwa produkcji rumuńskiej o numerze siedemdziesiąt jeden oraz parowóz typu Monta wytwórni Henschel z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku o numerze dwadzieścia pięć sto siedemnaście. Po służbie w cukrowni Żnin parowóz ten w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pracował w Nakle. Potem stał się pomnikiem. Zbliżamy się do dworca w Nakle. Po prawej stronie na następną akcję czeka specjalistyczny pociąg roboczy wrocławskiej spółki Felbermayr.
Niestety po zamknięciu bydgosko-wyrzyskiej kolei dojazdowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Nakle zlikwidowano wszelkie ślady po wąskim torze. Na terenie cukrowni pozostała kolejowa bocznica normalnotorowa. Dzięki staraniom Towarzystwa Wyrzyska Kolej Powiatowa oraz Powiatu Pilskiego ocalono chociaż odcinek wąskotorówki Białośliwie-Łobżenica. Jedziemy dalej. Na razie od dworca Bydgoszcz Główna przejechaliśmy dwadzieścia sześć kilometrów. Przejeżdżamy drogę prowadzącą w lewo do ulicy Pocztowej. Po prawej stronie równolegle do torów przebiega Aleja Mickiewicza. Następnymi stacjami po drodze będą Anieliny oraz oddalone o kolejne dwanaście kilometrów Samostrzel.
Jakie przyczyny są tej skargi, mówię, nie ma problemu, poda panu.
Widać, że na tym odcinku szlaku znowu leżą nowsze betonowe podkłady. Z tego powodu można jechać szybciej.
Bo tu jest emerytura. Ja mówię, tak. Mówi, sposobem belki to skargi z afery. Ja mówię, to to pan afery. Mówi, że
Za chwilę wjeżdżamy na stację Anieliny. Powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku pod zarządem pruskim wraz z dworcem kolejowym. W tamtym okresie miejscowość nazywała się Aniela. W odrodzonej Polsce najpierw używano nazwy Aniela, a potem aż do dziś Anieliny. Bądź co bądź, dla mieszkańców te okolice mają wyraźnie coś anielskiego. Strona internetowa lapidaria wiki kropka com podaje, że w czasie zaborów większość mieszkańców stanowili tu Niemcy, ale ludność polska dała o sobie znać. We wsi prężnie działało Towarzystwo Uczestników Powstania Wielkopolskiego. Z tamtym okresem związana jest przykra potyczka, jaka miała miejsce dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na Łąkach Anielińskich pomiędzy powstańcami a niemieckim Heimatschutzem. Wycofujący się powstańcy pozostawili na polu bitwy czterech rannych, którzy zostali dobici przez niemieckich mieszkańców Anielin. Negatywnie na polskiej ludności odbiła się też okupacja hitlerowska w Anielinach, która skutkowała wymordowaniem albo wysiedleniem części Polaków. Niestety nawet niewinne małe miejscowości nieraz przeżywały dramatyczne momenty historii. Ostatnim przystankiem na dzisiejszym odcinku trasy będzie Samostrzel. To posterunek odgałęźny i ładownia. Stąd stacja Samostrzel posiada po obu stronach szlaku głównego łącznie trzy tory boczne. Obecnie w użytku są głównie te leżące po nakielskiej stronie. W dwa tysiące siódmym roku nastawnia po pilskiej stronie została rozebrana. Czynna jest nadal nastawnia od strony Nakła. Dziś na tej stacji kończymy naszą podróż. Dalej, aż do Piły, pojedziemy w jednym z następnych odcinków naszego magazynu.